A już jak mówiłam na początku, skąd nazwa taka? Zastanawialiśmy się nad tym. Jarzębina czerwona. Jarzębina na wiosnę jest taka niepozorna, nikt na nią nie zwraca uwagi. Latem też te owoce zielone, takie nie zwracające uwagi. Natomiast kiedy przychodzi jesień, ta jarzębina staje się taka piękna. Wszyscy patrzą na jarzębinę, wszyscy chcą rwać te korale jarzębiny. I my jesteśmy już w szacownym wieku, jesteśmy na emeryturze, jesteśmy w jesieni życia, ale myślimy, że ten okres w życiu dla nas jest taki najpiękniejszy, bo możemy realizować swoje marzenia, swoje pragnienia, to, czego nie mogliśmy zrobić do tej pory pracując, teraz możemy realizować i dlatego w jesieni życia nasze podobieństwo do jarzębiny. A gościmy kilka zespołów takich zaprzyjaźnionych. Są to Modry Len z Adamowa, Świderzanki ze Świderek, Jagódki ze Żdżar, Melodia z Domaszewnicy. Tak, od pierwszej chwili ja tak zaznaczyłam, że nasz zespół powstał w tym roku, kiedy Krzysztof Kazana został wójtem. I od samego początku starał się nas wspierać i finansowo, i duchowo, i organizacyjnie. Wspierał nas też klub Kujawiak Stanin, klub sportowy. Niektórzy mogliby się zastanawiać, a cóż te panie emerytki mają wspólnego ze sportowcami. Otóż mamy, bo my jesteśmy sekcją kulturalną w klubie, a kultura w klubie się przyda.
Okieneczko, otwórz, otwórz, panieneczko,
Korzystając tu z okazji z panią dyrektor, takie podziękowania. Tutaj są oprawione w ramki. Zaręczam pani Zosiu, że do was wszystkich domów przypadkiem wpadnę na kawę i będę się rozglądał. Gdzie to jest? Jubileusz zespołu naszej lokalnej Jarzębina Czerwona. Zespół obchodzi dziesięciolecie, chociaż de facto powstał 12 lat temu. Z powodów pandemicznych ten jubileusz odbywa się dzisiaj. Można tak powiedzieć, że nawet dla Jarzębiny Czerwonej czas płynie wolniej, gdyż po 12 latach obchodzą swoje dziesięciolecie. Nasz zespół Jarzębina Czerwona od początku istnienia wspierał nas we wszystkich inicjatywach, uatrakcyjniał praktycznie każde nasze gminne uroczystości. No cóż, no tu jak powiedziała pani przewodnicząca, kierowniczka zespołu, czekamy na następne jubileusze.
Siadaj na koniu, a ty się nie bój. Siadaj na koniu, pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje. Malowany wóz. Pojedziemy w obce kraje, tam są inne obyczaje. Malowany wóz. Nocą jechali, ludzie wołali.